Kataklizm, kurwa, zima zaskoczyła ludzi.
Trzeba się troszkę zagrzać.
To jest taki, że o szóstej rano punkt wymarsz jest yy, na ulicy Miasta Miasta. Dziewiąta msza Puchaczów, jedenasta cechownia, akademia i potem yy, biesiada jest w tym roku obiad, zmieniono troszeczkę plany, obiad rolniczy.
Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.
Szczęść Boże, szczęść Boże, Robercie, najlepszego.
Jest wielka radość, kurwa, pobudkę chłopakom robić, kurwa, niech, niech świętują, nie?
Jaki uśmiech, od razu widać, to jest sam, sama radość dla nas, duma.
Tradycja. Wszyscy yy, są w orkiestrze, to my, my gramy w orkiestrze, nie?
Ja jestem w orkiestrze trzeci rok, natomiast to jest moja druga Barbórka. Jeszcze będzie koleżanka, ale bardzo sympatycznie. Chłopaki są bardzo mili i mimo że jesteśmy taką mniejszością, to czujemy się bardzo dobrze.
Nie, bo trzeba, no, albo
Zapraszam na salę chwileczkę jeszcze. To jest makasynu jeszcze? Cześć.
No raczej nie.
Żeby święta Barbara miała wszystkich was w swojej opiece. Pamiętajcie, to jest nasze święto dzisiaj. Wszystkiego najlepszego. Dla was i dla waszych bliskich.
Ej, ruchy tam, ruchy!
Nie, jeden.
Niech święta Barbara ma w opiece całą rodzinę lubelskiego węgla Bogdanki. Pomnik, który jest symbolem przeszłości, trudu i znoju, z którym budowano naszą firmę od czterdziestu lat.
Nigdy wcześniej nie spotkałem tak zaangażowanej załogi i tak zidentyfikowanej załogi ze swoją firmą. Wiem, że dla Was te trzy litery L W B to nie są puste słowa.
Święta Barbaro, patronko górników, miej ich w swojej opiece. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie. Andrzej Duda.
Bardzo serdecznie gratuluję i życzę dalszego znakomitego rozwoju.
Przybywam, żeby oddać Wam szacunek. Szacunek i podziękowanie.